Panowie, czy to była najtrudniejsza wasza płyta w dorobku? Że tak zacznę.
Znaczy, że tak zacznę, co masz na myśli najtrudniejsza?
Najtrudniejsza do zrobienia.
Najdłuższa na pewno, na pewno najdłuższa, wymagająca najwięcej od nas, nie wiem czy pracy, ale najdłuższa. Rozlazło nam się trochę ta płyta, mówiąc tak kolokwialnie. Znaczy była trudna. Trudno nam było się zebrać po roku przerwy, po mnóstwie czasu, który spędziliśmy na graniu koncertów. Trudno nam było zebrać się na próby, żeby każdy z nas znalazł czas, żeby się w końcu spotkać, zacząć komponować, a potem to już poleciało.
A jak już poleciało, to ta płyta zmieniała się w trakcie pracy nad nią, czy jak już poleciało, to tak naprawdę wylądowaliście tam, gdzie zaczęliście?
Tam było nagrywane wiele rzeczy w jednym czasie i w zasadzie przez dłuższy czas nie było robione nic, więc nie miało się co zmienić, bo
Mhm.
to nie był okres, w którym odbywała się praca nad szlifowaniem utworów. To był po prostu okres nie pracowania nad utworami, więc te utwory po prostu były takie, jakie zostały na początku wymyślone, więc one w zasadzie się moim zdaniem nie różnią od tego momentu, w którym nagraliśmy demo do tego momentu, kiedy wyszła płyta. Tam zmiany są naprawdę niewielkie.
Czy nie, no moim zdaniem akurat są potężne zmiany. Mi się wydaje, że ja nagrałem w zasadzie większość partii innych. Parę utworów się, no nie, no może zresztą intencyjnie, może nie aż takie duże, natomiast...
Nie, znaczy nie chodzi mi o rzeczy, które tam dograłeś, tylko bardziej chodzi o strukturę piosenek, nie? Która została, jak już została na początku wymyślona i na przykład piosenka pod tytułem Efekt Motyla miała taką, można powiedzieć, była bez końcówki, to ona bez końcówki została, że tak powiem.
A no tak.
To nie była praca nad strukturą piosenek, nad aranżacją, tylko dogrywanie jakichś pomysłów jeszcze, nie? Dodatkowych. Bo struktura w zasadzie była od początku taka, jaka była, więc płyta była rozciągnięta w czasie przez to, że była nagrywana długo, ale nie dlatego, że była długo dzień po dniu, tylko w konkretnych okresach odległych od siebie.
Pierwsze wrażenie, jak czeka się na nową płytę MYSLOVITZ, to oczekuje się podświadomie kolejnej w cudzysłowie płyty MYSLOVITZ. Trudno.
To ja?
Odbierz.
<laughs> Nie mogę.
Nie możesz.
Przepraszam.
Patrycja dzwoni, dlatego nie możesz odebrać.
A nie wiem, czy macie świadomość, jednak pierwsze posłuchanie tej płyty, bo wy jesteście z nią jeszcze, jak się długo ją robi, zupełnie gdzie indziej. Pierwsze posłuchanie płyty w całości to mimo wszystko jest zaskoczenie. Ta płyta jest inna, miała być inna? Czy tak wyszło?
Znaczy miała być inna, każda płyta ma być inna. Zawsze mieliśmy takie założenie, zawsze mieliśmy takie plany, a ta płyta też jest trochę inna z powodu tego, że jest to jakby tylko część całego materiału.
Wiem, że nagraliście znacznie więcej i postanowiliście to podzielić na dwa albumy jakby z założenia, prawda?
Tak. Tak, gdybyśmy wydali jedną płytę, to na pewno byłaby jeszcze całkiem inna. Inne piosenki by były przynajmniej częściowo.
A czy to nie jest trudna sprawa zdecydować się, co wchodzi na płytę, a co trzeba odłożyć na półkę, bo ja...
Właśnie dlatego powstały dwie płyty. Umówiliśmy się na początku pracy nad tą płytą, że przy pracy przy tej płycie będziemy od A do Z aranżowali wszystkie piosenki, które chłopaki przyniosą na próbę i tak też się stało. I okazało się, że wszystkie są fajne i szkoda robić selekcję. Także nagraliśmy wszystkie teksty, powstały do 9, no i mamy płytę.
A jakie są plany w stosunku do reszty materiału? Są już? Oprócz tego, że czeka?
No na wiosnę przyszłego roku chcielibyśmy tak się wcelować, ale też nie ma co obiecywać, może się okazać, że nastąpi dużo, nie wiem, jakichś zbiegów okoliczności albo powodów, które spowodują, że będzie trochę później.
Czy nie jest to de facto...
No nie ma jakiegoś ciśnienia, żeby to robić.
I nie jest to podwójny album, bo tak przez chwilę to zabrzmiało. Słuchajcie, to mam propozycję następującą, bo wiem, że podzieliliście się autorstwem piosenek na tej płycie dość mocno, żeby trochę o każdym utworze opowiedział autor. Za każdym razem pamiętacie kolejność? Pierwsza jest Skaza.
Ja widzę tę płytę pierwszy raz w życiu w twoich rękach, także
Tak? Ja do dzisiaj miałem taką.
też fajna, świetna okładka.
Też bardzo fajną. Skaza. To się przyznaje.
Muzyka, czy jest muzyka? Kto napisał? Ja nie pamiętam.
Moja. A, to ja mam to...
No niestety,
To musisz zacząć.
Dobrze.
niestety, niestety musisz zacząć.
Skaza.
Znaczy to jest melodia, która ma dosyć dużo, no jest to dosyć stara melodia, którą gdzieś tam robiłem podczas swoich jakby pierwszych prób pracy w domowym studiu. Był taki czas, że każdy z nas gdzieś tam zaczął być posiadaczem przenośnego komputera i programu Logic i coś próbował robić w domu. Ja też próbowałem i to była jedna z takich piosenek, którą udało mi się zrobić w całości, układając loop, grając bas i tak dalej.
Więc pamiętam, że byłem strasznie dumny, że mi się udało ją skończyć. I ona w zasadzie przeleżała długi czas bez zamiaru, żeby ją gdziekolwiek zamieszczać. Czekała chyba na swój moment i wróciłem do niej w momencie, kiedy przygotowywaliśmy piosenki na płytę, no to zacząłem przesłuchiwać te wszystkie swoje starsze pomysły i akurat ten utwór przyniosłem na próbę i okazało się, że fajnie zadziałał. Jest to taka piosenka, która ma w sobie, melodia, która ma w sobie dosyć dużo różnic dynamicznych. Ona zaczyna się tak dosyć przestrzennie, psychodelicznie, po czym jest taka mocno emocjonalna koda, aż wszystko przechodzi w taki dosyć duży hałas. Trochę nie udało się oddać tego tych takich gitar, które mi się kojarzyły z takim walcem, który wszystko gniecie. Bo jest taki efekt, ja go często używam, który jest bardzo mocno zbasowany, jak się go włącza i połączy się go jeszcze z jakimś overdrive'em, to daje taką strasznie ciężko, takie strasznie ciężkie brzmienie i wydawało mi się, że będzie można taki walec osiągnąć, żeby to wszystko było przygniecione. Udało się osiągnąć rzeczywiście dosyć dużą różnicę dynamiki jakby w utworze, ale ten daleko jest jeszcze od tego walca, ale być może gdyby był walec, to ten utwór był <laughs> za bardzo ekstremalny. A tak to udało się uzyskać coś pośredniego. Też jestem zadowolony z tego utworu pod kątem jakby jego zaśpiewania. W zasadzie to myślę sobie, że nastał teraz taki okres, że zaczęło mi się podobać, jak śpiewam, bo wcześniej mi się w ogóle to nie podobało. Nie mogę słuchać płyty Miłość w czasach popkultury, czy Koreła Milky Bar, czy z rozmyśleń przy śniadaniu, po prostu nie mogę tego słuchać, bo to uważam...
Nagraj jeszcze raz wokale.
Słucham?
Nagraj jeszcze raz wokale.
Być może przyjdzie taki czas, że nagram, nie wiem, czy są jeszcze ślady. Natomiast jak będzie taka możliwość, to nagram jeszcze raz.
A widzicie skazę na żywo?
Natomiast graliśmy ją chyba raz czy dwa razy i to jest koncertowo bardzo fajny numer.
Ogrywamy ją, ogrywamy. Mhm.
Art Brut. Ja mam jakieś skojarzenia z tym tytułem, ale nie będę ich w tej chwili ujawniał. Czy jest Art Brut?
Tekst mój, a utwór jest kompozycji, nie wiem, czy tekst jest tak piszę w tytule, o.
Lali. To jest, no nie?
O tym, Lali, no to co nie gadasz? Jedź z koksem.
Co mam jechać? No, otworzyłem się wreszcie. I początek był taki, że zaprosiłem Przemka na salę prób, bo nie chciałem, żeby to było robione z całym bandem, bo wtedy jest ciężko mi przekazać, powiedzmy, chwyty czy coś, a z Przemkiem dwie osoby to znacznie mniej osób do ogarnięcia i fajnie się to ułożyło. Przemek potem powiedział, że Lala, słuchaj, zmienimy zwrotkę na refren, na refren zróbmy zwrotką. Pograliśmy i okazało się to fajną kompozycją. Jeszcze w dodatek tekst, który Wojtek napisał, wgiął mnie totalnie.
Tak mi w pałę strzelił, że bo dotyka takich sytuacji ludzi i to jest dla mnie bardzo ważne właśnie, że jest taki przekaz totalny na maksa i tylko tyle powiem. Cieszę się bardzo, że taki tekst powstał do tego, po prostu do tej kompozycji.
Przypadek Hermana Rotha.
To jest tak moja melodia i mój tekst i to, czuję się, jakbyśmy teraz się przyznawali, to moja wina. W każdym razie jest to piosenka o...
Po tytule, Artur, widać, że to twoje, wiesz?
Tak?
Tak.
A dlaczego?
Tak mi się wydaje. Kojarzy mi się z tobą Hermana Rotha przypadek.
Herman Roth? Czyli mam taki niemiecki wygląd.
Jakaś mentalna historia raczej.
Wiesz co, jakby to była to też jakby melodia, która gdzieś tam ma swój czas i przeżyła kilka swoich wersji, a tekst z kolei dotyczył na początku książki Filipa Rotha o Hermanie Rocie, czyli jego ojcu, i relacji pomiędzy jakby synem a ojcem i też jakby relacji wynikającej z tego, że Herman Roth, jego ojciec, był już 80-letnim człowiekiem i zdiagnozowano u niego nieuleczalną chorobę i miał świadomość odchodzenia. I to był tekst, który miał dotyczyć przemijania. Potem w końcu poszedł troszeczkę jeszcze w inne sfery, zaczął iść trochę w inne sfery, natomiast generalnie on dotyczy jakby przemijania, tylko nie jest to już historia żywcem wyjęta z książki. Początek był taką inspiracją, a potem to się rozwinęło w inną stronę.
Tu jest parę takich tytułów narracyjnych na tej płycie, dlatego o tym mówiłem. Singielek mamy ukryte. Były wątpliwości, czy nie, że to singiel?
Były kłótnie, ale czy wątpliwości?
Były.
Bliżej troszkę mikrofonu.
Były kłótnie, były.
Znaczy pewnie nie wyciągnę od was, co było kontrkandydatem, nie wiem, nie wyciągnę od was.
Lala. Znaczy nie było kontrkandydata żadnego oficjalnego, natomiast Lala z Jacą upierali się i chyba do dziś się upierają, że to nie dobra piosenka na singiel, że to nie jest ich wybór, że to jest nasz wybór i cierpią z powodu demokracji.
Nie było kontrkandydata.
Lala, powiedz coś więcej.
Powiedz, jaki miał być według ciebie. Pewnie twój.
Wiesz co, ja nie będę tutaj odkrywał sytuacji, który miał być, który będzie i tak dalej. Stało się tak jest i to już jest czas przeszły. Ja lubię iść do przodu bardzo. Nie chcę się oglądać za siebie.
Ofiary zapaści teatru telewizji. Kolejny bardzo narracyjny tytuł. Czyj?
Ofiary zapaści. Wiesz co, kiedyś przeczytałem taki artykuł, w którym pan Grabowski obwiniał to, jakim jesteśmy, jakie jest młode społeczeństwo, jacy są młodzi ludzie.
Chyba to czytałem.
No i ten artykuł zainspirował mnie do napisania tej piosenki, tekstu, plus śmierć jednego z kibiców w Krakowie, który miał na pseudonim Człowiek. Chyba to też było bardzo poruszające i ten jego pseudonim jakoś to chciałem Poruszyć w tekście i myślę, że mi się udało. Mam nadzieję.
Kiedyś teatr telewizji w Polsce był na światowym poziomie, naprawdę.
No tak, a teraz go już nie ma i...
Teraz go w zasadzie nie ma. Jest za to bardzo niedobry kabaret, ale to jest co innego. Efekt motyla.
Co coś stało?
Patrzę, czy kto jest autorem. Nie odpakowałem i nie wiem.
No nie ma tam autorów wpisanych.
Bo tu jest tak, że to muzyka jest czasami kogoś, a tekst jest kogoś, więc to jakby tekst napisał Wojtek, a muzykę napisałem ja.
Mhm. To powiedzcie coś o tym. Artur, jak możesz, to nie stukaj w stół, bo to strasznie słychać.
Aj, sorry, sorry. Bo nie mam słuchawek, wiesz, i mi tak stukam, bo się nie kontroluję.
Strasznie słychać wiem.
Grać mu się chce już.
Efekt motyla, przynajmniej dwa słowa.
Efekt motyla, piosenka jest o... Poruszyło mnie, porusza dalej mnie bardzo znikanie ludzi, kiedy ktoś wychodzi z domu i go nie ma. Wyobraziłem sobie w pewnym momencie, kiedy moja żona wychodzi, nie wiem, do jakiegoś supermarketu i czeka na nią, nie wraca, nie wraca i co ja bym wtedy zrobił? I przeczytałem gdzieś też, że około 15 tysięcy ludzi rocznie ginie wychodząc z domu. I o tym jest ta piosenka, o tym chciałem napisać.
Srebrna nitka ciszy, to akurat już się domyślam, że o Komedę chodzi, tak?
Tak, a też czytałeś?
Tak.
A podobała ci się ta biografia?
Wiesz co, 50-50. Ja bardzo śledziłem zawsze Komedę i myślę, że ciągle nie wiemy o nim wszystkiego. Takie mam <laughs> wrażenie, że to są takie przeróżne opowieści ludzi, którzy albo trochę udają, że go bardzo znali, albo załatwiają jakieś sprawy. Takie mam wrażenie.
No jest, w każdym razie jest wokół tej postaci jakaś taka aura tajemnicy. Myślę, że to jakby jest jakby kwestia jego osobowości i też kwestia kreacji jakiejś takiej i tej legendy, która się ciągnie. A Srebrna nitka ciszy to rzeczywiście jest takie określenie, które tam pada w pewnym momencie w książce, bo ktoś zostaje zapytany, jak byś określił Krzysztofa, i on tam mówi, że określiłbym go jako srebrna nitka ciszy, co miało obrazować jakąś taką jego introwertyczność, a jednocześnie też taką umiejętność posługiwania się dźwiękiem no, tak bardzo prostym, czasami bardzo cichym, subtelnym, melancholijnym. I no, w zasadzie ten tytuł bardziej odpowiada klimatowi piosenki niż i melodii, niż samemu tekstowi, bo tekst jest o czymś innym. I to taka była piosenka, która gdzieś tam wzbudziła wewnątrz naszego zespołu kontrowersję, bo ona miała na początku inną formę, bardziej taką, no, nie wiem nawet jak o tym powiedzieć, indie popową, była z sekcją rytmiczną. Natomiast sekcja rytmiczna moim zdaniem powodowała, że utwór stawał się taki bardziej weselszy niż sama treść tej piosenki. I cały czas mi się wydawało, że żeby go trochę bardziej usubtelnić, to tą sekcję trzeba albo wyciszyć, albo ją zmienić, albo nie mieliśmy pomysłu, nie było czasu, więc będąc w studiu dograłem taką popsutą w cudzysłowie gitarę akustyczną i Bez sekcji ten utwór brzmi tak, jak brzmi teraz na płycie.
21 gramów to jest to, o czym myślę?
Mhm.
Różnica w ciężarze?
Mhm.
Tak?
Tak.
Tak. Autor?
Tak. Tekst napisałem ja, piosenkę skomponowałem, nie wiem, nie pamiętam, czy jest melodia. No jest tak, że wiesz co, konkretny autor, pomysłodawca melodii przynosi piosenkę, melodię na próbie i pracujemy nad nią wszyscy, także zapominam w trakcie, kto był. Jacek, tak? Jacek. Napisałem to pod wpływem obejrzanego filmu.
Po prostu.
Bardzo lubię ten film. To postawiłem to pytanie, co trzeba zrobić, żeby mieć te 21 gram, żeby dostać się do tego przysłowiowego nieba. Ile trzeba przecierpieć? Albo wystarczy być normalnym człowiekiem, czy mieć ojca pijaka i żyć z tym brzemieniem, przepraszam. Co mamy zrobić, żeby pójść tam gdzieś wyżej?
I kończący płytę blok filatelistów polskich. Ta płyta, jakby tak zajrzeć na teatr telewizji i filatelistów, to są takie oldschoolowe rzeczy, których już albo nie ma, albo znikają. Takie, które troszkę się gdzieś tam nam rozpływają.
Ale mówisz o filatelizmie i teatrze telewizji.
No na przykład teatrze telewizji i filatelizmie, tu jest parę takich rzeczy, takich trochę patrzących w przeszłość niż w przyszłość.
Mamy po 40 lat, także...
To chyba jest nowy rodzaj filatelistów akurat, opisany w tej piosence. Wojtek, ale to twój tekst, to nie.
Tak, ta piosenka jest o wiesz co, mój kolega kiedyś mi opowiadał, nie mogłem w to uwierzyć, że z bratem otworzyli apteczkę i napili się jakiegoś tam syropu na kaszel i mieli odlot niesamowity. Mówię, co ty mnie to? Wziąłem na internet, poszukałem i ewidentnie są takie osoby. Jest coś takiego, że kupuje się syropek na kaszel, tabletki na kaszel i ma się z tego potem jakieś tam wizje odjazdy, dzieciaki to zażywają. Akurat spisanie tego tekstu było w czasie, kiedy była wielka afera z dopalaczami. Też myślałem, żeby tego tam nie ująć, ale
Ale masz świadomość, że gdybyś takiego dzieciaka zapytał, kto to jest filatelista, to pewnie by w ogóle nie wiedział.
zarzuciłem.
To jest strasznie oldschoolowe słowo.
No, słuchaj, ale to jest od nich tam, ja też ten tekst pisałem to się na podstawie wpisu do blogu. I oni tam używają takiego słowa. To słowo, że klaser jest pełny już, to jest normalnie tam, wiesz, wyciągnięte od nich słowo.
Kot, tak?
To jest niesamowite, co ci ludzie ze sobą robią.
Kot i szyfr.
Nie wiem, może jestem już dinozaurem w tym momencie i nie mogę się wypowiadać na ten temat, ale jak czytałem, jak chodziłem po tych wszystkich blogach internetowych, to włos mi się na głowie jeżył i jest to taki wyciąg, taka tableta z tego, co oni tam piszą.
Słuchajcie, kiedy przesłuchiwałem płytę, to często się zastanawiałem, co z tego będziecie grać. To nie jest pewnie płyta, którą można zagrać od początku do końca na koncercie, prawda?
Chyba można.
Można? A macie taki plan?
Damy radę. Mamy taki plan.
Żeby ją po prostu zagrać?
Tak.
Znaczy, w zasadzie to nie rozmawialiśmy na ten temat, ale to takie oczywiste raczej się wydawało, że jeśli na jesień pojedziemy na trasę koncertową, to raczej będziemy próbowali zagrać całą tą płytę.
Damy radę, no jasne. Fajnie by było pojechać.
Ale nie tylko ją, bo to ona nie starczy, żeby wypełnić koncert.
Oczywiście. A jak wam się wydaje, jak ta płyta będzie się miała na żywo w stosunku do materiału studyjnego? Bo te piosenki się proszą, żeby trochę z nimi zaszaleć, tak mi się wydaje. Można bardzo, bardzo dużo z nimi zrobić, grając koncert.
Będziemy próbowali.
Kwestia chyba po prostu ogrania się z tymi numerami, sprawdzenia ich na koncertach, czy to trasie jesiennej i myślę, że w miarę czasu każdy coś od siebie jeszcze doda, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej.
Ale wiesz co, moim zdaniem ta płyta brzmi tak lekko koncertowo, ostro, dynamicznie, także nie będzie problemu, że ja tak uwielbiam grać, my tak uwielbiamy grać, uwielbiamy dużo szaleństwa na scenie, dajemy z siebie wszystko na tej scenie i także ta płyta, tak jak na nią patrzę, teraz trzymam ją w ręku, to już bym chciał ją stać na scenie i grać już ją całą.
Nie wiem czemu, ale mam ochotę was namawiać na to, żeby naprawdę koncert był podzielony na części, żeby jedną częścią była cała płyta po prostu.
Już tak robiliśmy kiedyś przy jakiejś premierze, nie pamiętam, graliśmy całą płytę od początku do końca. Było to.
Szczególnie ta chyba na to zasługuje, czy jest to tej płycie potrzebne. Na to bym was namawiał.
No, fajny pomysł.